Okay, witamy w kolejnym kosie. Nagrywamy je, a w końcu trzeba zacząć montować. E, dzisiaj sobie porozmawiamy o mundurku od Leosia, Leo Köhlera, prosto z Niemiec. No w kamuflażu wiadomo, widać tutaj jest ten nasz Żyktarn made by pencott. E, e, słuchajcie, no, jeśli ktokolwiek miał z Was do czynienia z produktami Leo Köhlera, nieważne w jakim kamuflażu, to jest pancerna robota, to jest robione w Niemczech, nie, nie, nie wiadomo czy przez rdzennych mieszkańców tychże, ale no, jest produktem europejskim za europejską cenę, czyli też nie jest za tanio, chociaż niektóre produkty są w przystępnych cenach, seria Explorer przynajmniej. E, tutaj mamy bluzę chyba bojową, czy jak to się nazywa, to tam w tytule ewentualnie dopiszę. Nie pamiętam kompletnie nazwy i nie widać, ale też za momencik, e, za kilka minut będzie widać spodnie e, combat, ale bez takich nakolenników, nie? One ostatnio w emilitaria się pojawiły i chyba tam można to je dostać. E, bluza, słuchajcie, bluza bardzo fajna. E, co posiada? Dwie duże piersiowe kieszenie. E, tutaj mamy guziki kanadyjskie, tutaj otwierane na zamek. E, I tutaj nasza pierwsza uwaga. Wykonanie jest super, cycuś, glancuś, ale e, generalnie rozwiązanie tego wszystkiego to jest troszeczkę bez sensu. E, jeśli nie mamy żadnego oporządzenia na sobie, nie mam, nie mam zastrzeżeń. Jest fajne, bo to jest łatwy dostęp, prawa ręka do lewej kieszeni, lewa do prawej, łatwo można dostać do, się do zawartości. Jeśli mamy jakieś rękawice i ciężko jest otwierać e, klapę z guzikami, no to nie ma, nie ma problemu, bo jest zamek i to jest ta sama kieszeń, tak? Jednak, jeśli założymy plate carriera, to te niemieckie Schuberty, co oni tam mieli, cokolwiek, co zasłania nam tutaj, automatycznie nie mamy dostępu do zawartości naszych cyckowych kieszeni. Bo tak, mamy te nasze trudnopalne, pancerne rękawiczki, tutaj mamy naszą tą płytę, te sapiące wszystkie. No i słuchajcie, no guziki, no to trudno to otworzyć. E, do, tutaj absolutnie nie dojdziemy, jeśli tu mamy nasze oporządzenie. Dlatego te zamki według nas powinny być z tej strony. Jeśli mamy tutaj e, plate carriera czy striga, cokolwiek, od strony zewnętrznej łatwiej dojść do zawartości kieszeni. E, następnie mamy tutaj kieszenie naramienne i też, jeśli uwielbiam guziki kanadyjskie, ale w kieszeniach cargo. Tu bez sens też. Słuchajcie, no e, jeśli mamy rękawiczki, generalnie mamy coś robić, je, czy jest, jest, mamy rękawiczki, jest zimno, cokolwiek, no otworzyć to Ok. Jak widzimy, tutaj dropsiu się męczy. Jest cicho, owszem, plus taki, że to jest naprawdę bardziej ciche niż używanie velcro, które będzie... Prawda? No ale kieszeń bardzo pojemna. Mam jakiś telefon? Mam. E, pokaż, czekaj. Kieszeń pojemna, słuchajcie, bez problemu S pięć wchodzi. Jeszcze jest miejsce na inne rzeczy. E, tutaj jest ok, słuchajcie, o pojemność, ale dojście do tej kieszeni średnio najeża. Jeśli musimy szybko do, dojść do zawartości, jeśli mamy czas, żeby sobie usiąść, odpiąć, nie ma problemu.
Nie mogę tego zapiąć.
No, no i widzicie, zapiąć. Bo raz te guziki kanadyjskie są dość, dość, dość jakieś takie małe. Mniejsze niż... E, a, tu takie same. E, <clears throat> tak, bardzo mały panel velcro, więc niestety tylko małe naszyweczki. Duża to już głupio będzie wyglądać. I może nam odpaść. E, no i oczywiście te kieszenie są zdublowane, po każdej stronie są takie same. E, co jeszcze? Słuchajcie, wzmocnienia, znaczy jakby podwójny, jakby podwójny materiał tutaj na łokciu, nie ma opcji podpięcia, włożenia jakichś tam e, nałokietników, komfortpadów, nie ma nic.
Komfort padł.
Nie, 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 nie mamy. E, z tyłu to wszystko ładnie, weź, weźmie pan do góry ręce. Siedzi, to siedzi. Włożone jest w bluzie, bluza jest w spodniach, nie podchodzi pod górę, ale proszę tutaj się odwrócić. Tutaj mamy tak ładnie zakryte, e, jest panel, powiedzmy taka jest siateczka, która pomaga nam przy wentylacji pach, żeby tak, żeby, żeby nie tylko my czuliśmy ten smród, tylko też inni też czuli ten smród. Nie ma tak dobrze, nie? Ale generalnie jest fajne. E, dobrze, że to jest dość, dość szerokie. Na, na kurczę, tak z dwadzieścia centymetrów ten tutaj prześwit ma. Powinien działać, ale jak ktoś się poci jak świnia, no to, to, to tak trochę mu tam może ulży. E, co jeszcze? E, tutaj stójka. Nie ma. A czy jest taka klasyczna? Czy możemy sobie coś? Tutaj nie ma opcji na przykład zapięcia. Czyli jesteśmy skazani tak. Albo wyglądamy tak, jak pan, pan po weselu, no albo po prostu zostawiamy.
Pan przed weselem.
Pan przed weselem. E, całość tutaj jest zapinana na również nasze znajome już guziki kanadyjskie, czyli jakiekolwiek szybkie rozpięcie, no możemy sobie o nim tylko i wyłącznie pomarzyć. E, ale generalnie, słuchajcie, no bluza nie jest idealna, jest naprawdę świetnie wykonana. E, gdzieś tam może niteczka jakaś odstaje, no ale to, to normalne, w, w wszystkim odstaje, no to ewentualnie trzeba sobie uciąć, przypalić, cokolwiek. Ale jeśli chodzi o e, Prowadzenie ścieków, ściegów, e, wzmocnienia. Naprawdę to jest klasa sama w sobie. Leo jest klasą samą w sobie. E, no jednak te, te, te niektóre rozwiązania e, są według nas troszeczkę głupie i no, lepiej by było zmienić, jeśli chcielibyśmy używać, nie wiem, z oporządzeniem, prawda? Ale jeśli bez oporządzenia, to w sumie bez problemu da radę na jakiś spacerek po lesie, czy jakiś tam survival, bushcraft, cokolwiek. Jeśli nie musimy walić, nosić tego wszystkiego na sobie, mamy w plecaku, może mamy e, ten pas pierwszej linii, czy mam szelki, wszystko na pasie, no to nie mam problemu z dojściem do zawartości do kieszeni. E, teraz zrobimy tak, że ja sobie obniżę. A. Du, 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 du. O, i widać nasze spodnie. Mam nadzieję, że widać, ale widać, jest, tam będą jeszcze jakieś zdjęcia na pewno. E, I słuchajcie, tutaj mamy spodnie e, kombaty, combat. Tam e, w tej chwili Leo wypuścił chyba jakieś dwie wersje kombatów. Obie też widziałem na Emilitaria. E, ta wersja jest bez tutaj nakolanników plastikowych czy tam apsowych. Jest też wersja tutaj z takimi jakby już chyba naszytymi nakolannikami, bardziej bojowa. E, I co mogę powiedzieć na temat tych spodni? E, zaczniemy od plusów. Tak jak przy samym przy bluzie, wykonanie jest naprawdę idealne. Nie ma co się przyczepić do wykonania, chociaż znowu niektóre tutaj pomysły projektantów Leo Köhlera, no chyba oni tam chcieli za bardzo przekombinować, za bardzo wbić się w ten najnowocześniejszy nurt krajopodobnych Combato Special Forces spodenek i po prostu wrzucili tu tyle pomysłów, że to się aż w głowie nie mieści, aż jest tego a za dużo i to nie jest do końca przemyślane. A, a co mam na myśli? E, słuchajcie, mamy tu dwie udowe kieszenie. E, generalnie są dość pojemne, jednak jeśli nałożymy tu dużo rzeczy i będziemy chcieli zapiąć, to jednak niestety ten, ten panel velcro tutaj nam się nie domknie. Przydałby się tutaj jeszcze takie velcro, żeby móc domykać bardziej. Pamiętam, ja włożyłem chyba tutaj portfel Baribala i jednak nie mogłem tutaj domknąć. Czekaj, bo nawet mam go przy sobie. Jest tak, że o, duży, większy portfel i zapniemy, ale przy ruchu, jaki będziemy wykonywać, to już jest tak napięte. Oj, słuchajcie, widać i nam się automatycznie e, otwiera. Bez problemu wejdą nam ze dwa magazynki, e, czy tam jeden do G trzydzieści, dwa jakieś tam od, od, od M-ki, e, ale przy kucaniu to wszystko pracuje, ta, ta klapka pracuje i to nam będzie się po prostu odrywać. E, tutaj mamy z tej strony, słuchajcie, to jest jakby na lightsticka, na, no na pewno noża bym tu nie wsadził, lightstick wejdzie, długopis wejdzie, ale też długopis włożymy, no to to może nam się gdzieś tam zgubić. Tu się nic nie trzyma. Nosiłem Światło chemiczne wypadało. Trochę polata, pobiegałem, pochodziłem, gdzieś usiadłem, kucnąłem i patrzę, nie mam. To powinno być tutaj przy bluzie. E, drugie udo, tak samo. Tutaj mamy kieszeń, taka sama jak tu, z tym, że ma dodatkową jakby kieszeń jeszcze. One nie są połączone. To jest dodatkowa kieszeń na zamek i jest bardzo fajna. Żałuję, że nie ma takiej samej kieszeni po tej stronie, gdyż to są dość dobre kieszenie, jeśli jedziemy samochodem, kończymy i sobie można sobie tutaj otworzyć i mamy łatwe dojście do zawartości naszej kieszeni. No i tam generalnie nic nie wypadnie, skoro jest e, zamek. Może pan się tutaj odwrócić? O tak. E, a może jeszcze z przodu, słuchajcie. Te kieszenie tu. No ja nie wiem. Po co w tych frontowych kieszeniach jeszcze te klapki? Duże są? Nie, na dłoń.
Na dłoń.
Okej, one nie są, to, to nie są duże kieszenie. Ta klapka ma mapa, coś takiego naprawdę płaskiego, żadne większe dokumenty, bo to już będzie nam przeszkadzało.
Jakaś mapa.
E, ale ta klapka, no okej, dobra, nam nic nie wypadnie, ale jeśli mamy rękawiczki, chcemy dojść do tego, to tak to jednak przeszkadza. Jakoś tak, ja nie jestem przekonany do końca do, do, do tej konstrukcji. Szlufki oczywiście tak pięćdziesiąt milimetrów, pasek powinien się zmieścić, to jest chyba czterdzieści pięć i jeszcze ma troszeczkę luzu. Następnie, tutaj, z tej strony mamy kolejną porcję kieszeni. Zacznijmy od tej e, dziwnej. Tutaj mamy jakąś taką kieszeń na telefon. Zastanawiacie się, co to jest? Te czarne. Czekajcie, jakiś magazynek wyciągnę. Dobra, tu mam maga od F N X-a. I tak, włożyliśmy magazynek, możemy sobie klapką, ok, idealnie. Chcemy wyciągnąć magazynek, pociągamy za szlufkę i jest. Fajny patent. To jest fajne, jeśli musimy do przenoszenia magazynków broni krótkiej, e, raczej M-kowy, nie, nie wejdzie.
Jakiś większy multitool.
Większy multi, multitoola jakiegoś, e, mniejszy telefon, wejdzie. Wkładamy, jest zabezpieczone, ciach, wyciągamy, mamy. Bardzo fajny patent, to nam się podoba. E, chociaż później jak jest pusto, to włożyć ten sznurek, to jest tak troszeczkę mędziocha. E, z tutaj następnej strony mamy znowu kieszenie udowe i one są tak jak bardziej z tyłu uda. I w sumie ona jest dość, dość bardzo pojemna. E, z, z tym rzepem może być znowu problem, chociaż kurczę, w K S K mają guziki, tutaj też mogliby te guziki dać, chociaż ten rzep to jest niby szybko dostępny, prawda? No, niech sobie, niech sobie będzie. Kieszenie dość pojemne, z jednej, z drugiej strony tak samo. To jest na tylnej części ud bardzo wygodne jest dojście, jeśli leżymy, prawda? Leżymy i wtedy ta część leży na ziemi, a tutaj nam odstaje, no to wtedy łatwiej jest dojść do zawartości przy pozycji leżącej. A generalnie też jest dość wygodne, bo zamiast mieć kieszeń tutaj jedną, to mamy <clears throat> tu i tu.
Czyli generalnie e, powiem, możliwość przenoszenia różnych elementów została zwiększona. Następnie z tyłu, z tyłu, z tyłu mamy też taką kieszeń zapinaną na, na, na napę. Nie jestem przekonany do tej napy. Mi się wydaje, że to jednak może jak siadamy, to może boleć w dupę. Jeśli samo odpięcie to jeszcze nie jest taki problem, aż taki problem. W rękawiczkach może być problem. Zapięcie już jest troszeczkę problemem i trzeba naprawdę tak spiąć poślady w stalową, w skalną po prostu konstrukcję i wtedy łatwiej jest to zapiąć. Jednak to jest jeszcze pół biedy, ale tutaj w środku jest druga kieszeń na skarpetkach. Ja nie wiem, bez sensu to jest. Co tam, złoto będę przywoził z Wałbrzycha? To jest, nie wiem, no to jest, to jest tam druga kieszeń, jest dla mnie kompletnie absurdalna, w każdym, zresztą one są zdublowane po każdym stronie pośladka i tak jest. I też, o, to, to nie jest kieszeń jakaś taka ekstremalnie duża, ale
Bardziej na nóż jakiś.
jakiś tam nóż, ale to też taki nóż nie wejdziesz, to sorry, coś takiego, jakieś dokumenty.
Wzory. Będzie gniótł tyłek.
No i generalnie konstrukcja, może pan się odwrócić, no to dupą do mnie. E, generalnie może być. A, i tutaj jeszcze, słuchajcie, to jest e, takie jakby powiedzmy ochrona na kolana e, w postaci kordury tysiąc. E, ściągacze, to jest chyba... A, zwykły sznurek. To nie jest nawet tak jak w K S K, żeby ściągać. To jest zwykły sznurek, który sobie ściągamy i, i mamy. A, to tak. Dobra. Podsumowując. Wykonanie super. Ale, no, nie wiem, ja osobiście nie jestem przekonany do niektórych pomysłów, które zostały tutaj e, użyte, czy w spodniach, czy w bluzie, chociaż bluza jest starszą konstrukcją, spodnie są z, z dwa tysiące piętnastego. E, jednak, jeśli ktoś już... Musi, słuchaj, musicie wiedzieć po prostu, co, co chcecie, jak to chcecie używać, sami wiecie, jak to będziecie używać, gdzie to będziecie używać. E, ja osobiście wolę K S K e, spodnie od Leona, już po prostu są bardziej, no, bardziej klasyczne, nawet na miasto jak wyjdę, to żona aż tak nie goni. W tych już bardziej by mnie goniła, bo to są tak kieszenie tutaj, to tu, tak jakoś tak. A co pan myśli?
Na pewno są wygodne. Są wygodne, jeżeli chodzi o samo użytkowanie, czyli jakość materiałów jest naprawdę super. No nie ma problemu żadnego, nigdzie nie opinają, to jest kwestia też dobrania rozmiaru.
No, no.
Natomiast tak to są wygodne. No nie wiem jak z wypełnionymi tymi wszystkimi kieszeniami, jeżeli one byłyby rzeczywiście wypełnione, czy nie byłoby tutaj jakiegoś ciśnienia, ewentualnie jakichś utrudnionych ruchów. No, na pusto, ewentualnie z minimalnym y, oporządzeniem, czyli zapełnieniem tych kieszeni, no jest ok. No tak jak kolega wspomniał, jest parę takich kieszeni, które no, wydają nam się, no, może nie tyle kieszeni rozwiązań, które wydają nam się trochę chybione. Y,
Może w wersji drugiej poprawiał. Może.
mamy taką nadzieję.
E, generalnie, słuchajcie, e, oczywiście to nie jest tylko w Greenzone, są dostępne inne normalne kamuflaże.
Z tego co wiem i widziałem, to na Emilitaria. Oni nam tego nie przysłali, to więc to nie jest reklama, po prostu wiem, gdzie to można dostać, a jak zagadacie, to może i jakąś wysyłkę dostaną za darmo, albo nie wiem. Trzeba umieć gadać nimi. E, no dobra. Bye bye.